Polacy nie wiedzą, skąd się bierze emerytura.
Jak to nie wiedzą?
No nie wiedzą, no.
To przecież taki pan przynosi.
Tak.
No.
Słuchajcie, to im wam teraz powiemy.
Tak.
Pod każdym miastem rośnie taki wielki, rozłożysty dąb.
Powiemy wam teraz, skąd się biorą emerytury.
Te pieniądze dla was, to to nie wiecie.
No.
I tam się schodzi do takich jaskiń pod tym dębem i tam są komnaty.
Mhm. Tak jest.
Każdej komnaty strzeże taki wielki pies. Cerber się nazywa.
Tak, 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 no.
I mały pies strzeże tam, gdzie są miedziaki.
Mhm.
Duży, średni pies tam, gdzie są srebrne monety, a taki największy cerber siedzi tam, gdzie są złote.
Tak.
I właśnie ten, ten pan zabiera, bo, bo cerber go wpuści, bo to jest magiczny pan.
Tak, i, i wtedy tam przychodzi pan, ten pan i bierze. I, i on akurat przynosi złote.
Złote przynosi, dlatego macie złote potem.
Macie emerytury w, zł- w złotych.
Dokładnie.
Złotych, tak.
Ale po prostu przynosi trochę mniej, bo to jest złośliwy mały gnom po prostu.
Ten pan?
Przyniósłby więcej.
Te, ten gość, tak.
Nie chce mu się targać po prostu.
Bo to jest ciężkie i dlatego właśnie...
To, to złoto jest, no.
No tak było.
I to, to i stąd się biorą emerytury. To już teraz wszyscy Polacy powinni wiedzieć.
Dokładnie to. Ja nie, nie wiem, że wszystko trzeba wam tłumaczyć.
Nie wiem, co byście zrobili bez Pulsu Tygodnia dla Dorosłych. Gdzie wy byście byli w ogóle?
No.
Gdzie byłby kraj, gdyby nie my?
No.
I nasze roztłumaczanie świata.
Przecież gdyby tak nie było, jak teraz z tymi drzewami, to byśmy wam tego nie mówili, bo to jest po- poważny podcast.
No. Nie, no przecież, no.
Podcast taki <clears throat> edukacyjny.
A my, my jesteśmy redaktorami mediów o zasięgu ogólnopolskim.
My kiedyś nawet byliśmy nominowani w kategorii podcast socjologiczno jakiś tam, edukacyjny czy coś.
Tak.